Zastanawialiście się może, jak najlepiej zwiedzać Bolonię? Czy może hulajnogą, na rowerze, pieszo, a może na desce surfingowej? Okazuje się, że każda z tych metod jest dobra. Zastanawiacie się jednak, jak można zwiedzać miasto na desce surfingowej. Otóż można. W Europie mamy bowiem dwie Bolonie, jedną we Włoszech, a drugą w Hiszpanii. Zapraszam do oglądania i komentowania filmu oraz zachęcam wszystkich do subskrypcji kanału. Zapraszam do Bolonii. Bolonia to znane na całym świecie miasto we Włoszech. Miasto to rozsławione zostało poprzez utworzenie w nim jednego z pierwszych uniwersytetów na świecie. To miasto pełne zabytków. Dominującym kolorem Bolonii jest kolor czerwony, gdyż taką barwę mają zarówno ceglane elewacje domów, jak i pokrycia dachowe. Ale czy tylko ta Bolonia jest znana? Hiszpanom, szczególnie w Andaluzji, Bolonia kojarzy się z szeroką, czystą plażą nad brzegami Oceanu Atlantyckiego. Czy jednak coś łączy te dwie miejscowości leżące od siebie w odległości 2277 km? Otóż okazuje się, że tak. Niedaleko plaży znajdują się bowiem rzymskie ruiny starożytnego miasta Baelo Claudia z rzymskim teatrem. Baelo Claudia zostało założone około 2000 lat temu i było pierwotnie wioską rybacką. Za czasów cesarza Klaudiusza było to bardzo zamożne miasto, które w VI wieku na skutek trzęsienia ziemi zostało zniszczone i opuszczone przez mieszkańców.
Obecnie teren ten jest ogrodzony, a ruiny można zwiedzać. Bolonia hiszpańska to jednak przede wszystkim plaża. Jest tu piękny biały piasek, a woda jest bardzo czysta. Plaża ta uważana jest za jedną z najpiękniejszych plaż hiszpańskich. Bolonia znajduje się pomiędzy Kadyksem a Taryfą, co oznacza, że znajduje się ona bardzo blisko Afryki, którą doskonale stąd widać. Plaża długa jest na 4 km, na miejscu znajduje się parking strzeżony, toalety, prysznice, przebieralnie. Na północnym końcu plaży występują otoczone sosnowym lasem wędrujące wydmy. Playa de Bolonia jest jedną z niewielu plaż andaluzyjskiego wybrzeża nietkniętych przez przemysł turystyczny, co stanowi o jej atrakcyjności. To jedna z ostatnich dziewiczych plaż, której nie naruszyła cywilizacja. W 2016 roku plaża ta otrzymała tytuł najlepszej plaży w Hiszpanii, co również wskazuje, że jest naprawdę warta odwiedzenia.